Witam serdecznie. Eee... Poczekajcie chwileczkę.
Daj mi chwileczkę.
Nie, no serio muszę się logować na swoje konto. Dobra, caps locka. No nie, no nie ogarnę tego szybko. Myślałem, że szybko i od razu mogę zacząć streama. A muszę się logować na swoje konto. Nie wiem, kto jest, ale witam serdecznie. Muszę jedną rzecz ogarnąć i mogę już streama. Muszę odpalić czat za suba. Jezu, ale to jest dziwne. Dobra, od... Aha, film niedostępny?
Jak?
Tak mi